Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Odcinek jest bardzo ważny, dlatego od razu zostawcie łapkę w górze i subskrypcję. Dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, co może spotkać każdego hodowcę, to znaczy ptasia grypa. E, o co tu, słuchajcie, chodzi? Jakie są problemy z tym związane? Jakie ja mam zdanie na ten temat? Bo rozumiem, że każdy z Was już sobie indywidualnie wnioski wyciągnie, natomiast chciałbym Wam powiedzieć to, co jest moim zdaniem najistotniejsze. No i to, czym my jako hodowcy też powinniśmy się w jakiś sposób zainteresować. Ja rozumiem, że jak macie małe hodowle i tych kurek macie tam naprawdę, no może sto, dwieście, może pięćdziesiąt sztuk, dziesięć, no to was to bardzo nie dotyczy. Natomiast mimo wszystko warto jest wiedzieć, dlaczego jest taka, a nie inna sytuacja i jak to jest obecnie właśnie, jeżeli chodzi o hodowlę kur. Także zapraszam do oglądania, jak jakieś pytanka będą, to też piszcie w komentarzu. Moi drodzy, nie jest za ciekawie, ponieważ pod Żurominem i w województwie wielkopolskim wybito na ten moment ponad pięć milionów kur, jest to dużo. W Niemczech borykają się z tym, że nie mają jajek i mają limity wprowadzone na jajka. W Stanach też. U nas raczej tak źle nie będzie. Ja już myślę, że te ceny wyhamowały, więc raczej one już no, nie powinny wzrastać. Zobaczymy, co będzie przed Wielkanocą. Raczej przed Wielkanocą jeszcze nie spadną, natomiast po Wielkanocy mam nadzieję, że trochę te ceny spadną, bo naprawdę jest drogo i to są historyczne ceny jajek. Słuchajcie, nigdy takich cen nie było. Producenci, hodowcy walczą, robią co mogą, żeby po prostu tych cen już nie podwyższać. Oczywiście osoby, które mają jajka, na tym teraz zarabiają, niby kręcą Eldorado z jednej strony, ale z drugiej strony, słuchajcie, nie jest tak kolorowo, bo po prostu tego jajka brakuje. A wierzcie mi, że jak ktoś ma dwadzieścia trzydzieści kur i chce handlować, to on na pewno nie handluje swoimi e, jajkami, tylko po prostu e, tych jajek sporo dokupuje. E, dlatego na pewno każdy na tym traci, jest to złe i też problem jest taki, słuchajcie, że nie ma tych kur tyle w odchowie. Żeby teraz y, wprowadzić takiego kurczaka do kurnika i sprawić, zanim on zacznie się, słuchajcie, nieść i to wszystko wróci do normy, to są miesiące, także miejmy nadzieję, że to się stanie bardzo szybko, to znaczy, że chociaż trochę te ceny spadną, a że przynajmniej już na pewno do Wielkanocy nie wzrosną. No to jest kosmos, słuchajcie, płacimy po osiemdziesiąt groszy w hurcie, praktycznie takie są ceny za jajko. Oczywiście wiadomo, że to wszystko zależy jaka wielkość, jaka ilość, no ale to jest kosmos. Cena nigdy tak nie było. Normalnie te jajka wiejskie to już na targach powinny kosztować po złoty pięćdziesiąt. Co najmniej, pewnie niedługo tak będą kosztowały, tylko pytanie, czy będzie klient. Myślę, że ludzie też tych mniej jajek kupią. Może to się jakoś, słuchajcie, spowolni, może to się jakoś zatrzyma, zobaczymy. Czegoś takiego nie było od dziesięciu lat.
Co najmniej, ja przynajmniej czegoś takiego nie pamiętam po rozmowie z różnymi hodowcami, drobiarzami. Oni sami mówią, że po prostu takich sytuacji nie mieli, takiej sytuacji nie doświadczyli, więc no nie jest za ciekawie, no miejmy nadzieję, mówię, że to się poprawi. Ja mogę wam powiedzieć tylko tyle, nie wypuszczajcie kur, kiedy nie musicie, jeżeli chodzą wam po podwórku, to ok. Natomiast nie chwalcie się sąsiadom, ile macie kur. Tu nie chodzi o to, że macie nielegalną ilość tych kur, tylko chodzi o to, że nigdy nie wiecie do końca, z kim rozmawiacie. Szkoda by było, żeby i waszą hodowlę ktoś zamknął. I tu też nie mówię tego, żeby ktoś oszukiwał z drugiej strony i trzymał tych kur nie wiadomo ile, tylko chodzi o to, słuchajcie, że no do końca dziwne jest dla mnie to, że tyle tych kur jest wybitych, bo ja rozumiem, że gdzieś był jakiś problem, jakaś choroba jakaś się wdała, jak najbardziej. Nawet, że ta choroba się rozprzestrzeniła, też mogę to zrozumieć, ale słuchajcie, tyle kur, <clears throat> to ja nie wiem, czy to można by było normalną chorobą kur już nazwać i czy to się nazywa ptasia grypa, bo dla mnie jest to dziwne, że na jednym terenie poszło tyle kur. Jak to wygląda, to wy już napiszcie w komentarzu, ja tutaj nie chcę na ten temat się wypowiadać, natomiast po rozmowie właśnie z różnymi fermiarzami, większymi, mniejszymi, problem też jest, słuchajcie, taki, że tych kur nie można od razu wstawiać nowych do kurnika, tylko trzeba poczekać ten czas tej dezynfekcji i tak dalej, tego kurnika, aż to wszystko wróci do normy, no i to też zajmuje, słuchajcie, tydzień, dwa, miesiąc i to wszystko się trochę wydłuża. <clears throat> My jajek mamy, także u nas raczej to nie grozi, więc jajka jak najbardziej w Polsce będą, tutaj problemu nie ma, tylko po prostu zależy w jakiej cenie. No i tak jak mówię, mam nadzieję, i to też apeluję do wszystkich osób, które mnie oglądają, nie podnoście cen, jeżeli jesteście producentami, dlatego że jest problem. Trzeba to, słuchajcie, przetrzymać. Ja rozumiem, że mniej się zarobi i tak dalej, natomiast nie pompujmy sztucznie tych cen, bo to spowoduje, że po prostu klienci zaczną odchodzić. Potem jak sytuacja wróci do normy, będzie problem. Więc mówię, nie pompujmy tych cen, a bo my zarabialiśmy tyle i tyle, a teraz chcemy zarobić tyle samo na jajku, więc musimy podnieść. Trudno, zarobimy, słuchajcie, trochę mniej, ale trzeba ten okres po prostu przeczekać. Trudno, taka jest sytuacja. Nie pompujmy sztucznie, ponieważ teraz zobaczycie, co się dzieje na różnych targach, bazarach, giełdach, jakie mamy już ceny jajek. Oczywiście to są pośrednicy, handlarze, ale oni też te jajka kupują i to wcale nie jest tak, że oni zarabiają. Oni po prostu nie chcą stracić swojej marży i dlatego teraz tyle, słuchajcie, na tym wszystkim e, no próbują wyciągnąć ile tylko mogą. Dlatego ja wam polecam, żebyście to wszystko sobie poweryfikowali, posprawdzali, jak to wygląda. No i jeżeli ktoś sprzedaje, to też warto klientów uprzedzić, jaka jest sytuacja. No i mam nadzieję, że to szybko wróci do normy. Mój apel jest tylko taki, żebyśmy, słuchajcie, nie podnosili ten, tych cen. Zarobimy trochę mniej, ja rozumiem, że ktoś powie, no ale psujemy rynek w ten sposób, bo lepiej podnieść ceny i tak dalej. Tak, tylko że jeżeli teraz, słuchajcie, wszyscy podniesiemy ceny, to jeżeli wszyscy podniesiemy ceny, to będzie dobrze, ale tak jedni podniosą, drudzy nie podniosą, od jednych dużo ludzi odejdzie, bo stwierdzą, jak to pan podnosi ceny, czy pani chce pani więcej zarobić. Dlatego, no mówię, temat jest taki, słuchajcie, moim zdaniem sytuacja za jakiś czas, nie wiem za jaki, bo tego nie wie nikt, ale się ustabilizuje trochę i w miarę to wróci do normy. A teraz podnosząc to wszystko, potem opuszczając te ceny i tak dalej, nie wygląda to za dobrze. Chyba że każdy podniesie cenę. No to jeżeli klienci zobaczą, że wszędzie jest taka cena, przyzwyczają się do tej ceny, ale to przyzwyczajenie klienta też zajmuje czas. To nie jest tak, słuchajcie, że wy przez tydzień powiecie, że jajko kosztuje czy tyle, czy tyle i klient kupi. To też zajmuje trochę czasu, zanim ten klient się oswoi z tą ceną i zrozumie, że faktycznie to tyle kosztuje i że to nie jest wasz zarobek, tylko chodzi o to, żeby to nie była wasza strata. Więc no musimy, słuchajcie, podjąć jakąś taktykę, jakoś zareagować na to. Natomiast ja uważam, że sztuczne pompowanie cen, i tu się zwracam do producentów, nie do handlarzy, bo handlarze sobie podniosą, bo nie chcą marży stracić, ale nawet do producentów. Zaróbmy ten miesiąc, dwa trochę mniej. Ja wiem, że to się łatwo mówi. Natomiast zaróbmy trochę mniej, ale nie pompujmy, słuchajcie, tak tych cen. Bo jest naprawdę niefajnie się zaczyna robić. Także taki apel ode mnie. Mam nadzieję, że tutaj ktokolwiek, kto tam ogląda, e, zdaje sobie sprawę. A wiem, że oglądają osoby, które mają kury i to też w dużych ilościach, więc dlatego do was też apel. Jak przyjeżdżają do was handlarze, ktokolwiek, słuchajcie, nawet jak sprzedacie po tej samej cenie miesiąc i zarobicie te pięć groszy na jajku, czy siedem, czy ileś mniej, trudno, zarobicie mniej. Ja rozumiem, że to są to wasze pieniądze, natomiast jeżeli będziemy tak do tego podchodzić, to zaraz możecie nie mieć komu tych jajek po prostu sprzedawać. Tak to wygląda. Dlatego na dzisiaj tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.